No, parkujemy, tylko miejsca nie ma. Musimy się zmieścić na żyletki. No ale przymierzajmy, jak będę kręcił i się przymierzał, to na pewno wjadę w coś. A wjadę w coś, to będzie wasza wina. No tutaj się mieszczę. Tam, wygląda na to, że może też. No proszę, co to znaczy zawodowiec? Zawodowiec to zawodowiec. Nic nie walnąłem. Teraz jeszcze tylko trzeba się nie zderzyć z nikim innym. Wyprostować, cofnąć. Jest zaparkowanie. Można iść spać.